Uroczyste apele podsumowujące pierwszy semestr nauki to w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze tradycja. Ten czwartkowy był wyjątkowy, bowiem żegnano wieloletniego nauczyciela Stanisława Fendryka, który zdecydował się odejść na emeryturę.
Kochani moi, dwadzieścia dwa lata dokładnie w tej szkole, prawda? Dwa lata wcześniej, dwa lata wcześniej to nie było mnie, akurat choroba mnie zmogła, w związku z tym część z was mnie kompletnie nie zna. Znają mnie tylko ci, gdzie uczyłem w ostatnim semestrze, czyli od września, od września do dzisiaj, prawda? Natomiast zostawiłem tutaj całe pokolenie uczniów. Kontakty mam do dzisiaj. Króciutko, ja nie chcę wam tutaj czasu zabierać, bo pewnie czekacie na fajne nagrody. Poza tym palicie się do lekcji, prawda? W związku z tym powiem krótko tak, do dziewczyn dwa słowa. Pamiętajcie, jak skończycie szkołę i trafiłoby się wam pracować przy babciach tych z zachodu, to nie zapominajcie o swoich babciach. One są polskie, mówią po polsku, są fajne, a czasami toaletę to zamiast mamusi to one wam robią. Do chłopaków mam z kolei zdanie, zdanie takie. Chłopaki, pamiętajcie, są również tacy, nawet tu w Kamiennej Górze. Ba, nawet na tej sali jest taki jeden, który pracuje w Polsce i nie narzeka. W związku z tym zastanówcie się. Najpierw troszeczkę pomyślcie o naszej kochanej Polsce, nawet o tej szkole, do której tu chodzicie, nie zawsze wam się ona podoba, że to jest jednak fajne, bo jest nasze, nasze polskie. Dziękuję. Trzymajcie się.
Dziękuję panu Stanisławowi. To, co powiedział pan Fendryk.
Pan Stanisław Fendryk pracował tu w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących przez dwadzieścia dwa lata. Wcześniej pracował w innych firmach, uczył przedmiotów ekonomicznych i miał wielkie zasługi w czasach, kiedy tutaj w szkole było na przykład liceum ekonomiczne. Teraz ma również miał kwalifikacje do nauczania matematyki, uczył matematyki. Przez ostatnie dwa lata niestety chorował, w związku z tym współczesne pokolenie pana Stanisława może zbytnio nie pamięta, ale są, proszę mi wierzyć, tacy w Kamiennej Górze, którzy znają pana Fendryka.
Podczas apelu nagrodzeni zostali uczniowie z najwyższą średnią, najlepsi sportowcy, laureaci konkursu, wolontariusze, a także ci uczniowie, którzy mogą pochwalić się stuprocentową frekwencją.
W tym roku szkolnym, w tym semestrze dwudziestu jeden uczniów Uzyskało dyplomy za stuprocentową frekwencję. U nas zgodnie z regula-, regulaminem nie mogli opuścić ani jednej godziny lekcyjnej, nawet usprawiedliwionej, ani nawet mieć spóźnień. Dlatego dla nas to jest ewidentny sukces, ponieważ wcześniej mieliśmy, e, takich uczniów dwóch, trzech, dwudziestu jeden, coś niesamowitego.
To świadczy o tym, że w placówce panuje przyjazna atmosfera i uczniowie po prostu lubią do niej przychodzić, a przedmioty, które oferuje Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, po zakończeniu nauki gwarantuje zatrudnienie.
Rynek pracy się zmienił i sa-, wszyscy wiemy, że w tej chwili to prac-, pracodawca poszukuje, poszukuje pracownika, a nie pracownik pracy. Stąd te możliwości są zupełnie inne. Chociaż my uczniów przygotowujemy również, e, w-, dostając certyfikaty, które są, e, honorowane w całej Unii Europejskiej.
Dominik Kudelski, klasa czwarta C. Arkadiusz Łypiński, klasa czwarta C. Krystian Samulewski, klasa czwarta C. Proszę jeszcze na środek uczniów, którzy biorą udział w zawodach okręgowych Olimpiady Przedsiębiorczości i Zarządzania.